Cześć i czołem, z tej strony Ponury Mortis i czas na kolejne RPGowe inspiracje. Tym razem pomówimy sobie o tematyce luster i zwierciadeł, które przez wiele wieków budziły wątpliwość wśród prostego ludu, czy przypadkiem nie są narzędziem, przez które można zginąć. Wiązało się to z dawnym przesądem, który twierdził, że jeżeli zobaczysz własne doskonałe odbicie, to możesz opuścić ten padł łez. Jak wiecie doskonale, tak nie jest. Dlatego z czasem ten zabobon ewoluował i doprowadził ludzi do wniosku takiego, że zwierciadła w takim razie są miejscem, przez które diabły, demony mogą zaglądać do naszego świata, a może nawet i sami zmarli. W związku z tym, że ludzie cenili sobie prywatność swoją i swoich bliskich, przy ważnych uroczystościach wszelkie lustra i zwierciadła były zasłaniane, aby nasze demony, upiory i duchy nie mogły obserwować tego, co się dzieje, a tym bardziej przypadkiem przyjść na takie wydarzenie. Jak możemy wykorzystać to na naszych sesjach? Po pierwsze, wydaje się mi, że motyw lustra jako portalu do innego wymiaru jest motywem dosyć znanym i popularnym, więc to może być pierwszy motyw. Lustro jako drzwi do innego wymiaru zaświatów, przez które złe duchy, upiory, wesen czy inne stwory wlewają się do naszego świata. A drugi motyw jest związany z motywem opętania przy użyciu lustra. Wydaje mi się, że fajnym motywem by było to, że ktoś kupił stare lustro na pchlim targu i podarował je komuś w prezencie, a w lustrze de facto jest zaklęta i zamknięta dusza starej wiedźmy czy jakiegoś starego czarnoksiężnika, który przy użyciu tego lustra chce teraz znaleźć sobie nowe ciało. Mam nadzieję, że przydadzą Wam się takie RPGowe inspiracje i wykorzystacie je na swoich sesjach. Tym razem to wszystko. Trzymajcie się, cześć!